To jest przerąbane. No, naprawdę. Dzięki, Dark XD. O ja pierdzielę, znowu donate konkretny.
Darks Darks siema Plaga, jesteś najlepszym youtuberem na świecie, 25 zł.
25 zł. GG Dark XD. Dzięki za donate, ziom. Ja pierdzielę, patrzcie, ile to jest rzeczy do zrobienia. Ja cię. O co chodzi? Potrzebuję crafting table zwolnić. Ja myślałem, że to będzie w miarę łatwe. Już później. Dobra, mamy Toolforge'a. Toolforge'a mamy. Fajnie. Mam diaksy w takim razie. To też mogę sobie. Emeraldy, Ender? Endery wolę. A ja muszę je zebrać pewnie sam. A, bo mam resztę. Dobrze, co dalej muszę zrobić? Build them parts. Part builder. Ojej, co ja mam z tym zrobić, z tym piecykiem teraz? To w ogóle jest pierdoła pewnie jakaś. Mam to tu postawić sobie po prostu? Muszę tego tool coś tam zrobić. Tu, tu, tu. No i to sobie, o. Taki zwykły stolik po prostu. Podobny do tego. Że tutaj się chyba... Tutaj też się robi różne rzeczy. To już nie wiem, o co tu chodzi. Ja już się zaczynam gubić w tym. To już jest troszeczkę hardkorowe się zaczyna robić. Part builder. Ok. Pa, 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 pa. Part builder. Ile to kosztuje? Great Wood Log i Plank Pattern. Blank Pattern. A to ja nie mam part... Nie robiłem już czasem tego? Nie. Myślałem, że robiłem. Dobra. To potrzebujemy tego jednego. I potrzebujemy drewienko takiego. Może być rubberowe? Pewnie to. Pewnie to będzie ok. Pyk. Pyk. Part builder. Jej. Super. Supcio. Wow. Czemu tego nie dostałem? Przecież mam go. Mam miejsce w ekwipunku też. Czemu mi nie wykonuje zadania? Tu, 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 tu. Nie wiem, o co chodzi. Nie zaliczył się. Będzie zapis live na kanale, będzie na PlagaLive. No.
W tym metalowym robisz itemy, a w tym drewnianym robisz odlewy do pieca. Co? Ojeny! Zrób z ołka. Aha, czyli to musi być z konkretnego materiału po prostu już. Nie mam tutaj tego. Szkoda w takim razie tego. Bo zużyłem jedno. Tu, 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 tu. To nieźle zaliczyło zadanie. Zrobiłem z innego drewna, już jest nie cacy. Nie spodobało się to grze. A tutaj co jest? A tu też nie wiem, co to jest. Nie wiem. To nieźle. Mam chyba wszystkie te podstawowe rzeczy jakieś zrobione. Halo Plagu, skąd to zwątpienie? Kerel, wszystko jest spoko.
Kerel Halo Plagus, skąd to zwątpienie RR 20 zł.
GG Kerel, dzięki za dużego donata. To niezły donacior. Tego jeszcze nie mogę robić. Okej. Ajajajajajaj.
Kerel Halo Plagus, skąd to zwątpienie RR 20 zł.
To już mam, czy nie? Myślałem, że to już mam. A, 64 gravelki. To mam. Dostałem wędkę? Tego ile muszę mieć? Też 64. O jeny! A, to są inne części do pieca, tak? Smelter i controller. Okej. Czyli ten. Aha. Wow. Wow, wow, wow. Czyli to jest te całe smeltery, co się buduje. Spoko. Czyli teraz powinienem zdobyć bardzo dużo kleju. Bardzo dużo kleju powinienem zdobyć, tak? To jest grout. I tych groutów mieliśmy dużo. I to muszę zrobić jeszcze. I to muszę zrobić jeszcze. Spoko, czyli gravel i sand muszę zbierać teraz. Będzie git. Będzie git. Potrzebujemy tylko do tego jakąś porządną łopatkę. Porządna łopata i będzie git. Tu, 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 tu. Dobra. Mhm. Czy mam jeszcze jakiś metal? Czy już nie mam za bardzo? Miałem chyba. O, mam. Całą jedną sztukę jeszcze mam. To nieźle. To nieźle. Tu, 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 tu. Dobra, idziemy po piach. Fuh! Pokręcone. Pokręcone na maksa. Bez kitu. Bez kitu pokręcone na maksa. Która godzina? 20:40. Tu, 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 tu. Ajajaj. To dużo piachu trzeba zdobyć. Co?
Co się stało? Czemu się zepsuła łopatka? Czy ja ją nie zrobiłem z ironu, tylko z czegoś innego? Co tu się odpierdzieliło? Idź spać. A czemu mam iść spać? Trzeba spać? Chyba nie trzeba, nie? Czemu mi się moja łopata zepsuła? O co chodzi? Nie będę robił diamentowej. Co to kuźwa było? Czy wie, co się stało? Bo ja nie ogarniam. Ja niestety nie ogarniam. Nie wiem, co się wydarzyło takiego. Tutaj. Napierdzielę tych łopat. Będę tak łopatował, że wszystko wykopę. Nie wiem, co się stało. Bo była z drewna. No i też jest z drewna. Już ma durability 59, ta kamienna. To kurde, metalowa miała mniej. Bez sensu. No. To chyba był jakiś mały błąd, który trafił się oczywiście mi. Bo komu innemu. Pranie działa? A. Live u Plagi. Polecam. Zawsze coś się musi odpierdzielić na moim live. Nie mogłoby działać po prostu. By se grał. Byłoby fajniutko. Ale nie. Nie można tak. Czemu mi wyrzucasz piach? Chcę ten piach. Bardzo, bardzo go chcę nawet. Bardzo chcę mieć ten piach. Bardzo mi jest potrzebny akurat. Zadanie wykonuję. Musimy na wpierdziela 64 co najmniej. Git. I później idziemy po klej, a później po ten. Bo muszę tego grotu narobić. Tu, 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 tu. Git, git. Dobra, mam. Jeszcze nie mam. Coś długo z tym schodzi. Masz questa z redstone'em do wypełnienia. Tak. To git. Zepsuła się łopatka jedna. Dobra, mam 64. Git, gicior. Idziemy po klej teraz. Więcej kleju. Tu, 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 tu. Weź sobie znajdź teraz tego kleja. Tam było dużo w jednym miejscu. Może będzie więcej pod spodem jeszcze. Biegnij! No, bardzo ładnie. Tu, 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 tu. Dobra. Nie, nie ma więcej kleju. W tym miejscu. O, w tym jest. Tu jest całkiem sporo kleju. Dam tam nura i wyciągnę wszystko. Za jednym zamachem. Narobię tego grutu. Dużo. Bardzo dużo. Dużo grutu. Dobra, jeszcze troszeczkę kleju. Nie, nie bardzo dużo nawet. Czy tu jest klej gdzieś? Halo? Hejka, kiedy będzie Garry's Mod SCP? A nie wiem, nie wiem. Nie prędko pewnie. A na live'ie to już w ogóle raczej nie będzie.
Na odcinkach pewnie będzie, ale nie wiem kiedy. No. Nie za szybko na pewno. Go! Dobra. Ukopane. 64, 64. Dobrze. Dobrze. To mam. Dawaj. To muszę zrobić. To w sumie mam. Tego grouta później porobimy. Gravel. Czy to jest gravel? To raczej nie jest gravel. Gdzie mogę gravelu znaleźć dużo? Tutaj? Czy to jest gravelek? Chyba tak. Wygląda jak gravel. Bo to jest gravel. To nieźle. To szybciutko poszło. Tylko że ja go muszę 64 chyba wykopać, nie? To już nie będzie takie łatwe. Wydaje mi się, że tutaj 64 to nie znajdę. Ale spróbujemy. Dobra. Pyk, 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 pyk. To na dole jeszcze jest. Dobra. Gravel, gravel, gravel. Gravelek. Jeszcze więcej gravelków. To już nie. Dioryt. Dioryt. O, tu jest jeszcze gravelek. To się stanę tutaj i pokopam gravelka. O, 32 dopiero. Ajaj! Coś czuję, że spędzę całkiem dużo czasu w tej rzece. To niedobrze by było. Dobra. Pyk. No, nawet to idzie. Dobra. Pyk. Tutaj jeszcze jest kilka sztuk dosłownie. Pac, pac, pac. I lecimy dalej. Zagraj w Klony Survival. Ale to nie na tym live'ie. Nie na tym live'ie, ziom. Ej, już, a, do koble mam. Dobra, to tego gravelu już tak niewiele potrzeba. To jest gravel? Gravel. No i fajnie. Give me gravel, man. Go, go. Przy tej rzece to wszystko jest. Wystarczy przyjść do rzeki i wszystkie te potrzebne materiały już tutaj są. Bardzo dobrze. Huu, dobra. Dokładnie. Potrzebujemy tego grouta. Grout. Grout. A, muszę iść do domu w ogóle ten, żeby mieć craft table, crafting table. Tak. Tak, dokładnie. I napierdzielamy grouta i jest wypas. Kolejne zadanie zrobione. Bardzo dobrze. Czy to jest metal? Nie. To jest ten żwir metalowy czy coś tam. Ja nie wiem, jak to działa. Pewnie się da przepalić go jakoś, nie? Wciśnij tyldę, jak kopiesz gravel. Da się tak? Serio? A ja kopałem tak długo? O! Zaraz zobaczymy, czy tak się da. Cwaniaczku. Pa, pu. O nie, dało się. O ja głupi! Ja się tyle męczyłem. Nie, no bez jaj. To można było tak szybko ogarnąć. Tak bardzo szybko to ogarnąć można było. Co to jest? Flint shovel. Co to jest? Skąd się to wzięło u mnie? Jakaś łopata mi wypadła z gravela. Co to jest?
Hold shift for stats, hold control for materials. Jakie to jest dobre. Durability 119. Chyba całkiem niezłe. Wow, jak to kopie. Skąd to się wzięło? Czy to mi wypadło z ziemi? Kopałem ziemię i wypadła mi łopata? To robi sens. Bardzo. Bardzo, bardzo robi sens. Rzeczywiście. Turu. Grout. Gry, oły, ty. Grout. Więcej groutu. Czemu się nie zrobił? Czemu mi się groucie nie robisz? Gravel, gravel, clay. A, bo tu taki. Sand gravel, dlaczego nie mogę? Nie kumam. A, to ten mogę. Dobra. Cacy. Cacy, hulaj, śmiga. A z zadania dostałem. A, to coraz fajniejsze rzeczy z zadania. Claim reward. Myślałem, że z ziemi. To by było niezłe. Dobra, szkło. Ile mam tego szkła zrobić? 10. To nie jest bardzo dużo. Czy deszcz pada? Tak jakby. Rzeczywiście pada. Trochę hałasowało. Troszeczkę. No. Naprawiasz ją flintem, a dostałeś ją z zadania. To nieźle. To dzięki zadanie. Dzięki zadanie. Na czym będzie polegał giveaway? Normalnie robimy sobie giveawaya nightbotowego. Losujemy jedną osobę i ta osoba wygrywa. I niebawem to zrobimy, bo się późno zaczyna robić. O. Ten piec jest zasilany lawą i pozwala na przepalanie wiele orów naraz z jednego oru. Wytopię się dwie sztabki oraz musisz zrobić odlew sztabki, ale to znajdziesz w książce. Aha. To sobie to ogarniemy z czasem, nie? Z czasem sobie ogarniemy. Dałem luca, ale się nie wyświetla. No bo trzeba poczekać, wiesz, te lucy się bardzo późno wyświetlają. Nie za często i dość późno. Tu, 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 tu. Mhm. Py, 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 ry, py. Dawaj mi to zadanie, no. Hop, hop, szybciutko. To sobie mogę schować. Grautu sobie pochowam. To, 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 to. To i to i to. Wszystko schowane. Tę łopatę też schowam, bo tamta jest lepsza. No, ten wielki piec będzie wypasiony. Na pewno. A, kisiel jesz, to smacznego. 18:46 to było wysłane? O kurde. Troszkę czasu minęło, jakby nie patrzeć. Dobra. Wow, dostałem dwie wełny. To rzeczywiście bardzo dużo. Bardzo dużo. Te bricksy teraz trzeba robić. Ojeju! Z tego groutu się to robi.
To dajemy tu. Bierzemy grouta. Wrzucamy tu groutów. Fulla. I niech się to robi. Niech się to robi, a my idziemy robić giveawayka. Pora na giveawaya. Nie udało się zrobić celu subów, ale robimy giveawayka, bo ja niedługo muszę uciekać, a chciałbym bardzo dzisiaj wam rozdać jedną z tych czterech nagród, które dla was przygotowaliśmy wspólnie z Genesis. Tak. Tylko sobie muszę ustawić jedynka, dwójka, trójka. Czekajcie.
Just do it! Make your dreams
Teraz mam ustawione. Ojej, Iwona.
Iwona, przestań mnie wykorzystywać, bo pójdę do gopr.foch.
Dzięki za donata, Iwona. GG Iwona.
Albo nie 20 zł.
No. Save and quit. Dobra, idziemy robić. O, macie Divine Journey. Tak się nazywa mod, jak chcecie go przez Kersa sobie pobrać. Ale to już wam pokazywałem na ostatnim live. Dobra, Nightbot. Nightbot! Teraz tak, wszyscy muszą zostawić suba, jak chcą brać udział w losowaniu oczywiście. Jak nie macie suba, to nie dostaniecie nagrody. No tak to działa, niestety. Logujemy się do Nightbota. I teraz tak, podam wam hasło, które będzie trzeba pisać sobie na czacie i będziecie pisali te hasło. Nightbot będzie zliczał wszystkie osoby, które napisały te hasło, a później z tych osób wylosujemy jedną osobę, która dostanie ode mnie jakąś nagrodę. A jaką, to sobie sama wybierze. Cyferkę od 1 do 4 sobie wybierze i wtedy ja powiem, co wygrała. Jedną z czterech rzeczy. Ja sobie już je ustawiłem tak po kolei, od jedynki do czwórki, więc już jest jakby ustawione, wiadomo, jak to będzie. Możecie pisać ustawiony giveaway, że już jest. I wszystko jasne. Tu, tu, ru. Keyword. Keyword będzie sztynks. Sztynks. Słowo klucz to jest sztynks. Zaraz wam odpalę przeglądarkę, żebyście widzieli, że się wszystko tutaj ładnie pojawia i zlicza. Tu, tu, ru. O, macie. Słowo klucz sztynks. Piszecie sztynks na czacie i powinno was zliczać. Normalnie. O, już zaczęło zliczać, widzę. Powolutku. Sztynks, z małych liter wszystko. Sztynks z X-em, tak jak macie napisane tutaj. Tak jak to, sztynks.
Oh, baby, a triple!
Tu, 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 już 250 osób liczyło, 300 osób. 400 osób. Nightbot się może przywieszać, ten licznik tutaj, co go macie, on się będzie na pewno przywieszał, bo bardzo was jest dużo, więc wiadomo, że on z tym liczeniem nie do końca będzie nadążał. Ja zapraszam do subowania, bo żeby wygrać cokolwiek, trzeba mieć suba na kanale. Więc go for sub. Mieliśmy dzisiaj wbić 190 tysięcy subów. Może się uda. W sumie niewiele brakuje. Jakbyście się spieli, to byście to zrobili bez problemu. Bezproblemowo myślę, żeby się udało. Ale nie będę was dłużej męczył, bo i tak długo siedzimy i czekamy na te suby. Więc na ludzie tylko, o, czemu mi wyrzuciło do Steama? O co chodzi? Nie wiem, jak to się stało, że mi zminimalizowało. Poczekajcie. O.
Pyk. Wrzuciło mnie na Steama. Nie wiem dlaczego. Nie mam pojęcia, nic nie kliknąłem nawet. To było dziwne. To było dziwne. Turu. Tu, tu, tu. Dobra. 1040 osób się zliczyło kolejnych. Całkiem sporo zgłoszeń to jest. Całkiem sporo. Mateusz, dzięki za suba. Mam nadzieję, że wszystkie nowe osoby zostawiły suba, bo te wszystkie osoby, które mają suba, biorą udział w losowaniu do wygrania jest sprzęt dla graczy. Są dwie myszki. W tym tygodniu są dwie myszki, podkładka i klawiatura. Podkładka świecąca, taka bardzo fajna. Zresztą pokażę wam te wszystkie nagrody. Pokażę wam je, a później je odłożę randomowo i... Tu, tu, tu. W tym tygodniu do wygrania. A będą giveawaye przez 3 tygodnie i w sumie jest 12 nagród do wygrania. Klawiaturka. To jest taka klawiaturka, bardzo ładna. Bardzo ładna klawiatura. ROT 400. To jest Krypton 700 myszka. Sam jej używam od dzisiaj. Znaczy jeszcze nie zacząłem, ale będę używał. Kolejna myszka to jest Xenon 210. Też bardzo fajna mysza. Oczywiście wszystko jest nowe. I podkładka Boron 700. To jest taka świecąca podkładka. Bardzo, bardzo fajna podkładka swoją drogą. No, więc wy sobie piszcie i zaraz wszystko będzie ogarnięte. No. Leży sobie na podłodze. Wszystko ma swoją kolejność od 1 do 4. Jak jakaś osoba zostanie wylosowana, sobie wybierze. 1300 osób się zgłosiło. Aktualnie do giveawaya. Pewnie jest więcej, tylko że ten Nightbot się zacina, bo bardzo dużo osób pisze o Sztynksie i czat już nie wyrabia na pewno. Sam YouTube nie wyrabia już z przewijaniem, bo widzę. A co tu mówić o Nightbocie, który musi zliczać te wszystkie wpisy. 1340 userów. 16 subów brakuje do 190 tysięcy. Myślę, że to jest do zrobienia. Więc zapraszam wszystkie nowe osoby do subowania, bo tylko subskrybenci biorą udział w losowaniu. Jeżeli wylosują jakąś osobę, to się pojawi, czy ona jest subskrybentem, czy nie. Jeżeli nie jest subskrybentem albo ma prywatne subskrypcje, to automatycznie losujemy kolejną osobę, bo losowanie jest tylko dla subskryberów. Więc jeżeli się nie będzie dało sprawdzić, czy ta osoba ma suba, czy nie, bo ma prywatne ustawione suby, to niestety przewijamy do następnej osoby. Więc jak ktoś ma prywatne suby ustawione, to niech szybciutko to teraz zmienia. Tak żeby było widać, czy ma suba, czy nie. 190 tysięcy subów. No nice. Bardzo, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Myślę, że oficjalnie możemy zacząć road to 200k. Tak. To jest serwer? Nie, to nie był serwer. To nie był serwer. Dobra, co? Losujemy. Myślę, że ktoś się miał zgłosić, to się już zgłosił. Panel pokazują 1480 osób, ale ja myślę, że dużo więcej osób się załapało. Tylko po prostu Nightbot tego jeszcze tego nie ogarnia.
Dobra, jedziemy. Nie czekamy. Suby lecą cały czas. Dzięki za suby w każdym razie. Udało się ogarnąć ten cel, który mieliśmy ogarnąć. Bez problemu. Dobra, losujemy. Losujemy. Jedna osoba. Leci, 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 leci. Jerzy! O, suby prywatne. Co ja zrobię? Niestety, panie Jerzu, wielki pech, masz ustawione suby prywatne, a tak jak mówiłem wcześniej, no muszę wiedzieć, że masz suba na kanale, bo takie są zasady konkursu, więc, znaczy giveawaya, więc losujemy kolejną osobę. No nic, Jerzu, masz duże szczęście, ale no niestety, no, cóż poradzisz, cóż poradzisz. Kolejna osoba, Mistrz Ognia. Suby prywatne. Kolejna osoba, Mistrz Ognia. 1111 i kolejna osoba, która ma suby ukryte. No niestety, chcecie brać udział w losowaniu dla subów, to musicie mieć publiczne suby, bo inaczej nie jestem w stanie zweryfikować, czy macie suba, czy nie. A więc nie bierzecie udziału w losowaniu wtedy, no. Dwie osoby już dwie osoby. Macie bardzo dużo szczęścia, no ale cóż, nie. Py, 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 py. Kolejna osoba, Wiktor Tomczyk. Wiktor, miej suby. O co chodzi? Trzecia osoba z rzędu. Nie, no teraz to chyba wszyscy powinni napisać XD. Ej, bez kitu, cały czat powinien napisać XD. Trzy osoby z rzędu, a ględziłem o tym ile? No całego live'a o tym ględziłem, że to będzie giveaway dla subskrybentów kanału, że trzeba zostawić suba, że trzeba mieć publiczne suby, bo inaczej się tego sprawdzić nie da, czy macie suba. I trzy pierwsze osoby... Nigdy się tak nie zdarzyło jeszcze, nigdy. Naprawdę, nigdy się tak nie zdarzyło, żeby trzy osoby pod rząd miały ukryte suby. No jak mam wybrać subskrybera, który wygrał coś, jak tutaj takie chocki klocki się dzieją? No nic, Wiktor, masz szczęście, gratuluję, ale nie tym razem. Czwarta osoba. Co to jest? Co to jest? Sarko! Co? Czwarta osoba! Kolejna osoba, która wzięła udział w losowaniu i ma status prywatny subskrypcji. Cztery osoby z rzędu. Jak to jest możliwe? No przecież to jest niemożliwe. To Sarko też gratulujemy szczęścia, ale no niestety nie tym razem. Piąta osoba, Wiktor Latko.
Wiktor, subskrybent od 27 maja 2016. Tak, tak, bardzo ładnie. GG Wiktor, GG Wiktor. Teraz Wiktor Latko, napisz na czacie, jaki numerek wybierasz, to jest raz, od 1 do 4, jakąś cyferkę napisz i poza tą cyferką wyślij też maila kontaktowego, na którego mam do ciebie napisać w sprawie tej nagrody. Czyli cyferka od 1 do 4, spacja, mail kontaktowy. Czekamy na taką wiadomość do ciebie, Wiktor. I przez maila się z tobą skontaktuję w sprawie wysłania nagrody, a cyferka od 1 do 4, trójka. Okej, trójka, to wyślij jeszcze maila. Trójeczka. Trójeczka. Mam nadzieję, że się ucieszysz. Pod trójeczką kryła się nagroda, która wygląda następująco. Myszka Xenon 210, bardzo fajna myszka. Ona też ma zmienne RGB i tak dalej, i tak dalej. Co mogę ci powiedzieć o tej myszce? 3200 dpi. Czujnik Avago 5050. Co tu mamy? Sterowniki do tego masz, czyli możesz sobie ustawiać różne rzeczy. 8 programów, nie, nie 8 programów, 8 przycisków programowalnych. I wbudowana pamięć, czyli różne profile możesz sobie ustalać. Taka myszka do ciebie pojedzie. O, mail już przyszedł. Latko67@gmail.com. Okej, panie Latko. Panie Wiktor Latko, gratulujemy. Wygrywasz tą mychę. Wyślę do ciebie maila jeszcze dzisiaj w sprawie twojego adresu wysyłki. I myślę, że w przyszłym tygodniu możesz się spodziewać kuriera, bo kuriera wyślę dopiero jak zamkniemy pierwsze 4 giveawaye. To znaczy, jak już pierwsze 4 live'y zrobimy z giveawayem, to wtedy dopiero się wybieram na stację kurierską, tak żeby nie jeździć też codziennie i nie wysyłać codziennie kurierów, tylko co 4 paczki będę wysyłał. Więc w przyszłym tygodniu na pewno będzie kurier u ciebie, bo ja pewnie wyślę je w poniedziałek, więc koło wtorku, środy już powinna nagroda u ciebie być, panie Wiktor. No, więc gratki jeszcze raz. Pozostałe osoby zapraszam na kolejne live'y, bo giveaway będą trwały w sumie przez 3 najbliższe tygodnie. W sumie 12 różnych nagród do wygrania. Myszki, podkładki, klawiatury, słuchawki. Więc jak chcecie brać udział w kolejnych losowaniach, to zostawcie suba, będziecie dostawali informacje o live'ach i wtedy wystarczy wejść, wbić na live'a, wziąć udział w losowaniu i wygrać sobie jakąś grę, znaczy grę, jakiś sprzęt do grania na wakacje. No, więc jak ktoś dzisiaj nie wygrał, to warto spróbować następnym razem. Dobra, panie Wiktor, ja sobie do ciebie wyślę maila. No i co? Dzięki wszystkim, że przybyliście. Do następnego. Albo jutro będzie live, albo pojutrze. Jeszcze nie wiem na pewno, ale na pewno jeszcze będą 3 giveawaye w tym tygodniu. Więc jak ktoś chce coś wygrać, to niech śledzi kanał i wbija. I wbija.
Tu, tu, tu. To jest niemożliwe. 4 osoby pod rząd. <laughs> 4 osoby pod rząd nie miały publicznych subów. No nic, cóż poradzisz. Cóż poradzisz. Dobra, ja się skręcam. Dzięki, że wpadliście i widzimy się na kolejnym live'ie i na kolejnym live'ie będzie kolejny giveaway, więc warto wpaść. Warto wpaść! Trzymajcie się. Dobranoc.